Siema, tu Agata. Nie powinnam nagrywać tego podcastu teraz, ale ja wypiłam kawę przed chwilą i zawsze tak jest, że jak wypiję kawę, to nagle uruchamia się wszelka energia ze wszechświata we mnie i mam takie twórcze pomysły bardzo. Podwójnie nie powinnam tego podcastu teraz nagrywać, bo mój mąż prawdopodobnie w naszym nowym miejscu zamieszkania znosi i stary stół i przestawia i pracuje siłowo, a ja powinnam pakować wszystko w domu, jeszcze korzystając z tego, że dziecko śpi. Boże, ile prywaty. I wykorzystać ten czas powinnam bardzo dobrze, ale no stwierdzam, że dobrze go wykorzystam, bo nagram pozytywną sprawę, która przyda nam się na te czasy, które są, wiadomo jakie są, wszędzie słyszycie, że są dziwne czasy, prawda? No to oczywiście ja muszę też powiedzieć, skoro już mam jakiś mały głos i miejsce w internecie. Jeszcze powiem, dlaczego wszystko się potoczyło tak, a nie inaczej, bo mój chrzestny i oczywiście jego wina wysłał mi Dubioza Kolektiv, czyli zespół z Bałkanów, który ma wspaniałe wspomnienia z Woodstocku. Po pierwsze, jakoś zaczęliśmy go kiedyś słuchać z Mateuszem przed Woodstockiem, który oni otwierali. Tam już w ogóle był odjazd totalny, to chyba był 2017 rok albo 2018. I tego samego roku pojechaliśmy potem do Wrocławia na klubowy już koncert. To też była dobra faza tam. Faza w sensie taka endorfinowa po prostu. No i jak się dzisiaj rano dowiedziałam, że oni, jak ci wszyscy muzycy, mają też live'y, że nagrywają. I tam jeden ziomek nagrywa z Puli, jeden ziomek nagrywa z Sarajewa, inny ziomek z Murskiej Soboty i oni są wszyscy razem wirtualnie. Boże, dziękujemy wszystkim, dziękujemy za internet. I oni robią koncert i widać tą ich energię i się cieszą. I wiadomo, że nie interesuje mnie owijanie kubków w folię bąbelkową i chowanie ich do kartona. Dlatego po tym zbyt długim wprowadzeniu chciałabym powiedzieć, że dzisiaj właśnie będzie taki trochę muzyczny podcast i możliwe, że to podkastynacja również w tą stronę czasem zboczy, bo muzyka zawsze powodowała, że ja miałam jakiś w ogóle odpał niezły. Napisałam kiedyś taki tekst, te piosenki zadbają o twój dobry humor i ten tekst z okazji podcastu też wyciągnę i będę go na bieżąco edytować, żeby on się przydawał wszystkim ludziom no już na świecie nie. Trochę przerysowałam swoje zasięgi <laughs> wszystkim ludziom w Kujawsko-Pomorskim albo wszystkim ludziom w Bydgoszczy i w Grudziądzu. I z Warszawy czasem ktoś mnie czyta jeszcze. A jak mnie czytasz jeszcze skądś, to gdzieś mi daj znać. Bo to trzeba dawać znać ludziom, czajcie, że ich słuchacie albo czytacie, albo oglądacie, bo to nie zawsze tak jest, że oni wiedzą. Dzisiaj będzie 5 takich utworów, które już wymieniłam, 6 nawet, które wymieniłam w tekście. Natomiast będziemy to na bieżąco aktualizować i za jakiś czas dogramy nawet do tego podcastu więcej tych piosenek i będzie okej. Oczywiście z racji praw autorskich nie będzie tutaj muzycznej ścieżki, no bo musiałabym tym artystom zapłacić za to, że używam ich Ich ścieżki dźwiękowej. No z wiadomych względów, nie tylko oszczędnościowych, ale i w ogóle technicznych i innych, papierologicznych. Nie będę tego robić, więc liczę na to, że jeżeli coś Was bardzo zainspiruje albo czegoś nie znacie, to sobie po prostu wpiszecie w wyszukiwarkę i będzie ok, a możecie też wejść na bloga i tam są osadzone te piosenki, więc easy, można do tego dotrzeć. Mamy XXI wiek, więc jesteście sprytni i wiecie wszystko, o co chodzi. Jak jest taki dzień, kiedy powiedzmy, że nie czuję się pangą sukcesu, niczym sukcesu się nie czuję. Ja mam taki sposób właśnie, że muzycznie sobie radzę i puszczam sobie piosenki, które wiem, że powodują to, że ja się uśmiecham i mam dobry humor i chce mi się tańczyć i tak dalej. Oczywiście ważne jest, aby tych piosenek nie nadużywać, no bo jak mózg się do bodźca przyzwyczai, no to już nie będzie za wesoło, tak? No nie będzie takiej, tego efektu nie będzie po prostu. Dlatego piosenki Pogodno, Spierdalacz, a zapomniałam powiedzieć, że będą padały tutaj wulgaryzmy. Będą tak się pojawiały, a to ktoś napisał, to nie ja tym razem. Spierdalacz Pogodno, Young Man and Young Woman. Więcej nie będę śpiewać, obiecuję, ale jak miałam w głowie ten tekst, co tam jest dalej, to już słyszycie, że się śmieję. Tam młody chłopak, młoda dziewczyna, co tam razem nago leżą w trzcinach. Nie wiem, jakiś taki jest fajny ten tekścik i taka pogodna ta piosenka, no bo zespół Pogodno. I można piosenki użyć również, jeżeli chcemy gości wyprosić z domu po jakiejś domówce, co ty? Chociaż nie będzie to zbyt subtelne, prawda? Everyone must spierdalać stąd? No tak, nie wiem, zależy jacy przyjaciele, nie? Dobra, załatwmy te wulgaryzmy już od razu, bo drugą piosenką jest utwór Elektryczne Gitary, Wszystko chuj. Piosenka jest do tego stopnia doceniona przez słuchaczy, że jak wejdziecie na YouTubie i klikniecie tam w główny ten utwór, on nie ma chyba teledysku. Tam w komentarzach ludzie piszą w ogóle swoje wersje, gdzie oni nie byli, no bo byłem w Rio, byłem w Bajo, byłem nawet na Hawaju i tak dalej, to oni w innych miejscach byli i piszą, co tam robili. I Boże, dlaczego Elektryczne Gitary nie nagrały drugiej wersji tej piosenki? Albo trzeciej, czwartej. Ja bym chętnie sobie posłuchała tego. Trzecia piosenka to jest w zasadzie z tych wszystkich, które będę tutaj wymieniać, czyli całej szóstki, jest piosenką najświeższą, bo to jest piosenka zespołu Nocny Kochanek, który w sumie szturmem tak się wdarł do... Teraz ja nie wiem, jakiej to sceny metalowej. <laughs> No nie. Jak ja powiem, że Nocny Kochanek gra metal, no to jak ktoś słucha na przykład Metaliki, to mi powie, że jestem rąbnięta jakaś i w ogóle się nie znam na muzyce. Chociaż ja czaję, że jak zacznie się mówić o muzyce, to wiadomo, że zawsze znajdzie się ktoś, kto ci powie, że się nie znasz, bo on wie lepiej, prawda? Bo on zna. Obojętnie jaki oni gatunek grają, oni zagrali coś, co mnie bawi. I na przykład Smoki i gołe baby mają tak szybkie tempo i tak tekst wyszukany, nie wiem czy wyszukany, no taki budzący moje pozytywne emocje bardzo, jakbym się chciała obudzić, to mogłabym się budzić tym. Utworem numer 5 jest Do It i The BossHoss. A wzięło się to z tego, że oni w ogóle kiedyś też byli na Woodstocku, teraz Poland Rock Festival, wiadomo, ale ja już tak z przyzwyczajenia mówię Woodstock. Oni kiedyś byli, kiedy ja jeszcze na Woodstock nie jeździłam, zdaje się. I cała beka wzięła się z tego, że kiedyś mój mąż i jego przyjaciel, pozdro Adrian, pokazali mi to na YouTubie. I w ogóle mieliśmy jakąś taką bekę, że oni wyglądają jak tacy, wiecie, harlejowcy, tacy, że jak tam ten teledysk się zaczyna, to masz wrażenie, że zaraz będzie takie rąbnięcie metu, a to takie tum, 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 tum. W ogóle o co chodzi? Jakiś taki popowy, o, słyszycie? Nie wiem, czy słychać było, ale karetka. Albo policja gonią rowerzystę może. The BossHoss. Bardzo polecam. Tutaj znowu jest takie pomieszanie dokładnie jak przy Nocnym Kochanku. Tam przy Nocnym Kochanku jest taki, no powiedzmy, że metalowa ścieżka dźwiękowa i teksty, przy których chce się płakać, ale ze śmiechu. A The BossHoss, no to też ta wersja wizualna z tą wersją muzyczną, powiedzmy, że tak trochę się nie spina i podejrzewam, że to jest to, dlaczego mnie to tak bawi. No i idziemy w klasykę, czyli utwór numer 5. Trochę się czuję, jakbym prowadziła listę przebojów w ogóle. Don't Stop Me Now, czyli zespół Queen. Kiedy zamieszczałam ten utwór, to było jeszcze przed naszym weselem i przed moim panieńskim. Przyznam, że tak jak wiedziałam, że Queen to jest zajebisty zespół i znałam ich wszystkie piosenki, to jakby dopiero po moim panieńskim i po weselu, na którym wszyscy się przy tych utworach tak bawili, większego sentymentu nabrałam do tego zespołu. I naprawdę jak jeszcze teraz, ja już miałam ten dobry humor dzięki tej piosence dawno, przed ślubem na przykład i przed weselem, ale kiedy teraz sobie przypomnę, jak dwoje moich przyjaciół tańczyło razem do tego, i mówię o dwóch facetach, no to ja nie potrzebuję nic więcej do tego, aby mieć dobry humor do końca dnia. Tak jak kąciki ust wędrują tak mimowolnie do góry, wiecie, to jest właśnie ten stan, to jest właśnie ten stan. I utwór numer 6. Ścieżka dźwiękowa jest już wystarczająca, żeby tak się poczuć energetycznie, ale jak się obejrzy Matta Bellamiego w czerwonym futrze, w sumie widzę, że Chris też to futro ma, zespół Muse, Panic Station, jak się obejrzy ich w tym, no to humor jest całkiem, całkiem. No, edytuję ten tekst i będzie tam Dubioza Kolektiv wspomniana, bo jak słyszę takie fiesta, tu, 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 to już tańczę też. Dzisiaj mój syn nie podzielił entuzjazmu, ale no, indoktrynacja muzyczna to jest ciężki kawałek chleba. Także Dubioza też się na pewno znajdzie. Myślę, że w opisie tych podcastów gdzieś tam postaram się przemycić link do tego tekstu i komentarze są dla Was. Wszystkie utwory będą zamieszczone, mogę zaznaczyć od kogo, bo chcę, żeby to była taka baza, do której będziemy mogli wracać. To jest taka pigułka na jakiś taki kiepski nastrój.